Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj robimy czytanie dla bratnich dusz, czyli tak naprawdę podglądamy, sprawdzamy energię pomiędzy bratnimi duszami. I teraz tak, zacznę od niego. On tutaj rozpoczyna coś nowego, albo mam wrażenie, że rozpoczął coś nowego i jakby podąża dalej, czyli tutaj podąża w waszym kierunku. On tak naprawdę zostawia za sobą swoje własne tutaj blokady, swoje lęki, swoje obawy, swoje myślokształty i tak naprawdę podąża w waszym kierunku, żeby się z wami połączyć, żeby stworzyć z wami związek, żeby stworzyć z wami relacje. Tak naprawdę on podąża w kierunku tego, czego mu brakowało do pełni szczęścia. I jeżeli tutaj mu was brakowało do pełni szczęścia, to on podąża w waszym kierunku. On jest jakby tego pewny, on dobrze wie, czego chce i jakby konsekwentnie tutaj dąży do celu. No właśnie, to jest coś, na co on długo czekał, o czym długo myślał, co planował przez dłuższy okres czasu. On tu będzie odradzał coś nowego albo będzie odradzał coś na nowo. Tak jak mówiłam, on podąża w waszym kierunku. O ile jesteście dla niego, no właśnie, tutaj wy, drogie panie, jesteście dla niego jak dom. No właśnie, jak dom, jak rodzina, jesteście dla niego, jesteście kimś bardzo bliskim, kimś bardzo ważnym. Całkiem możliwe, że on przy was czuje się jak w domu. No właśnie, może wy jesteście dla niego takim domem. Wyprowadzicie spokojne, harmonijne życie tutaj rodzinne i ten mężczyzna wniesie do waszego życia stabilizację, być może nawet finansowo. On jakby weźmie na siebie tu niektóre płatności, być może też weźmie, jakby uzupełni wasz budżet swoimi pieniędzmi. No właśnie, on włoży do waszego budżetu tutaj domowego swoje pieniądze i będzie się dokładał do różnych tutaj płatności za dom, za rodzinę, ale całkiem możliwe, że on tu przejmie właśnie, weźmie na siebie to utrzymanie tego domu, tej rodziny. No właśnie, on idzie po coś, co stracił, żeby to odzyskać i jeżeli wy byliście razem i się rozstaliście tutaj, to on idzie po was, on idzie po to, żeby was odzyskać. No właśnie, on tak naprawdę idzie po wasze wspólne szczęście. On będzie jakby tutaj runęła między wami jakaś wieża, coś między wami runęło, coś się rozsypało i wy będziecie to odbudowywać na nowo, jakby na zgliszczach tego, co się rozpadło, rozsypało, wy będziecie budować tutaj coś nowego, ale całkiem możliwe, że wy tutaj będziecie naprawiać to, co się między wami zepsuło, będziecie walczyć o wasze wspólne szczęście, o to, żeby wasz związek był trwały i solidny, tutaj oparty na trwałych i solidnych podstawach. Tak jak mówiłam, wy wspólnie tutaj razem stworzycie Parę. Was połączy miłość bezwarunkowa, ale was też połączy, no właśnie, was połączy związek, was połączy tutaj relacja. Wy zaczniecie wszystko od nowa, od początku i na pewno tutaj przyjdą jakieś korzyści dla Was, ale tutaj trzeba będzie zachować umiar w emocjach, bo ja mam wrażenie, że czegoś jest być może za dużo, a czegoś jest za mało. I tutaj potrzebna jest pewna równowaga, taka emocjonalna. Tutaj, no właśnie, wy pamiętajcie o tym, że macie zranione serce i tutaj trzeba jakby wyciszyć, uspokoić te emocje. No właśnie, jakby oboje wy musicie uspokoić tutaj, wyciszyć własne emocje. Ja mam wrażenie, że wy jesteście dla siebie całym światem, albo będziecie dla siebie całym światem. No właśnie, wy rozpoczynacie jakiś nowy etap w swoim życiu. Możliwe, że po jakichś burzach, też burzy emocjonalnej, wy wypływacie na spokojne wody, ale też udajecie się w jakąś podróż. To będzie wasza wspólna podróż. Być może razem wspólnie będziecie szli przez życie. Tutaj wy macie jakby silnie oddziałującą intuicję. Wy się tu wyczuwacie, być może intuicyjnie, bardzo te emocje macie bardzo silne połączenie intuicyjne, tutaj wzajemne połączenie intuicyjne.
Wy macie połączenie duchowe, wy jesteście częściami jednej duszy, które jakby w połączeniu razem tutaj tworzą jedną spójną całość. No właśnie, to, co was łączy, to może być połączenie bratnich dusz, połączenie bliźniaczych płomieni albo jakieś inne połączenie. Ale mimo że to jest czytanie o bratnich duszach, to tutaj bardzo mocno wybija mi się na pierwszy plan połączenie bliźniaczych płomieni. Dobra, na tym zakończymy to czytanie. Dzisiaj żegnam się z Wami i na kolejne czytanie zapraszam Was w piątek.